Yo, witam was wszystkich, FuBu z tej strony, bo kto może być kurka wodna inny, jak tylko nie ja, co nie? Dzisiaj filmik yy, pamiątkowy ze Szkat Blasku, tak jest, był nagrany w dwa tysiące dziesiątym roku, dokładnie szóstego lipca, godzinie dwudziestej trzeciej czterdzieści sześć. Pamiątkowa chwila John, Johnny'ego Bena, w którym prezentuje otwieranie szkat Blasku. Co z nich dropi zapewne wiecie, bo na Wikipedii pisze, aczkolwiek wszystkie dane, o, o, które są oparte na wiki, yy, opierają się na własnym doświadczeniu lub innym. Także nie wszystko trzeba wierzyć, najlepiej się opierać na tym, coś co się zobaczy, co nie? Okej, no to jedziemy. Mojego nowa znacie, potężny wódz orków, trzeci mistrz. Tak jest Bufu, postać Body, mój drop platinowy, na którym będę doświadczał otwieranie szkat Blasku. Na symboliczne dwieście wam wystarczy, żeby tak prowizorycznie zobaczyć, yy, co tam z niego było. Z nich będzie, a nie było. Mała popraweczka. Okej, jedziemy, moi drodzy. Bodzio dropnął. Mm, co tu mamy jeszcze? Języczki, Hunio, Shinso i inne badziewia. Zwój Bodzia, zwój Boga Smoków, fasoleczka Zen. Możemy ją sprzedać, bo szkoda jej używać, bo i tak ta rangę pięćset rangi to nabiłem bardzo szybko. O, zrespiły się te potworki z piekła, przywołane przez magicznego Aladyna. Tak jest. No otwieraj też kartę, otwieraj! W końcu. No, co jeszcze mamy? Piersie Lucy, tak, rękawice króla przepowiedni, dłoń krytyka. O, piąte bony, ładnie, ładnie, wybonujemy sobie monitor na przykład. Mm. Na tamte czasy bodzie to kosztowały, nie wiem, po osiem K K, a teraz bodzie kosztuje w granicach sto dwadzieścia baniek, sto dwadzieścia pięć milionów na S dwa. Więc takie bodzie teraz kupę kasy można za nie dostać. W ogóle są teraz ceny, nie wiem czy zauważyliście, na pewno. Ceny strasznie wariują. Jest to spowodowane tym, że mon mongolskie Mongoły wystawiają yangi na Allegro. Kiedyś yangi były za jeden K K K, płacili się, nie wiem, powiedzmy osiemdziesiąt zeta. Teraz zaledwie tam dziewięć złotych czy to siedem. Czyli ceny są uzależnione od yang, wiadomo. Moim, moim zdaniem ta cała ekipa tego Gameforge'a powinni wprowadzić ceny umiarkowane, to znaczy dostosowane Do społeczeństwa, jak i do serwerów. Czyli ustalają ceny, bo za bodzie dziesięć baniek, za białą perłę przypuśćmy piętnaście baniek. I takie ceny obowiązują na wszystkich serwerach. Oficjalna notka na forum i tak dalej. I każdy się by dostosował do takich cen. Po prostu nie byłoby takiego syfu, bo teraz chcesz kurde belek zrobić sobie na przykład, no nie no, ulepszyć mm, chociażby tego mojego trytona, którego tam zmajstrowałem z Bobem budowniczym. No to kurwa musisz, przepraszam za słowo. Wybaczcie mi, moi drodzy, odwdzięczę się. <laughs> Chciałbym sobie zrobić trytonka, a tutaj Bodzio sto dwadzieścia sto trzydzieści milionów, pozdro, poćwicz. No to co? Kuźwa, znowu jest czarny ekran. Moment, poczekajcie, muszę coś tutaj zrobić, nie wiem czemu. Hmm. Nie wiem, kurczę, od której to było minuty, fucking shit. To była gdzieś minuta cztery, cztery, cztery zero sześć, cztery zero sześć. Opuścimy stąd, okej, lecimy. No. Eee, o czym ja mówiłem? Aha, o bodziach. Chcę zrobić trytona, trzeba będzie zakupić bodzie o wartości sto trzydzieści milionów, powiedzmy, czyli tak, dziesięć bodzi to jest miliard trzysta, tak? Tak, a żeby te miliard trzysta się narobić, no to w sumie nie jest tak dużo, bo pójdziemy do lasu, czy tam do D T, dropniemy jakiegoś kamyka, chociaż wolałbym D T, bo szybciej leci. Dropniesz kamyka i masz te dziewięćset baniek, tak? No ale to się w ogóle teraz nie opłaca, co biała perła, osiemset baniek, no to ile byś się musiał narobić w ogóle? Nie, nie wiem, po co są takie duże ceny. I tak, i tak jest ograniczenie do dwóch miliardów na jednym koncie. Też powinni coś z tym, z tym zrobić, a nie kurwa dawać jakieś promocje na jakieś osemy, żeby wyłudzić od tych biednych neosów, tych małolatów, pieniądze na jakieś tam bony. To co kiedyś było, to było zajebiście, teraz to już się przeżytek już się stał praktycznie. Bo nie wiem, czy zauważyliście, ale coraz częściej dają różne promocje na S M-y, czyli obroty im spadły, co nie? No. Także to tutaj jeszcze mogę powiedzieć wam. Hmm. No nie wiem, nie wiem. Jak tam, ubiliście smoka? Bo ja osobiście nie, ale tutaj po, podziwiam gildie, które próbowały swoje podejścia mężnych rycerzów. Yy. I ubiły tam smoka. Z tego co tam wiem, to chyba dwie gildie ubiły. Dropu rewelacyjnego tam praktycznie nie ma, jakieś tam jakieś buty Kolina, jakieś tam, nie wiem, jeszcze chyba nikt nie dropnął tych pazurów, ani łuski smoka, więc stalki hmm, chyba nie będą robić, nie wiem. Wczoraj rozmawiałem z takim jednym kolegą z, z monastyra Sura, B M, z demo, wow, pozdro. Hmm, wywnioskował kolega, że nie pyla się robić stalki yy, z tych łusek smoka. Też szmaragdowej, dlatego że ona nie ma żadnego tam wartościowego bonu poza defem, bo ta regeneracja P Z to jest potrzebna jak psu kiełbasa święcona, że tak powiem.
Więc chyba ma rację. Kolor jest też taki sobie, jakby, jakbyś nie, jakby się najadł bigosy, byś puścił kleksa na ścianę. Także ja też się zastanawiam, czy w ogóle jest sens robić. Chyba że do expa pod P V M, no to wtedy bym się skusił. Kurde, znowu mam, ja pierdzielę. Znowu mam, która jest sześć czterdzieści pięć. Znowu mam jakiś problem. Natury technicznej, sześć czterdzieści pięć. Dobra, jedziemy tutaj, pyk. Nie wiem czemu, ale coś mi się tutaj spieprzyło. Dobra, my tutaj gadamy o zbrojkach szmaragdowych. Swoją drogą, tak nawiązując do tych wszystkich tam pierdół, to chciałbym, żeby było na przykład możliwość zrobienia dodatkowej broni dwuręcznej dla mentala, z partyzanki, żeby coś było można zrobić. Żeby była jakaś tam radoszka, nie tylko rzucili na blat jak w siedemdziesiątym roku, kurde, Trytona tylko i tam jakieś śmieszne koziki dla tych ninży, które nie wymagają pereł i hej ho, i tak sobie jest, nie? Generalnie kiedyś gra w Metin dwa była o wiele zajebista, bo nie było tyle tego wszystkiego na łeb na raz. Byli lepsi ludzie, a teraz to wszystko to się opiera na chciwości, kurwa. Jak, jak, jak najwięcej, aby dla siebie nachapać, bo jesteś zajebistym prolekoksem. I tak dalej, co nie? No, tutaj troszeczkę co tam, opróżniamy jakieś tam rękawiczki, widzimy i tak dalej. W ogóle dzięki za wszystkie komentarze, i te miłe, i te, i, i te dobre, znaczy dobre i złe. Czasami się zastanawiam, że po dodaniu filmu na przykład mamy dwadzieścia pięć komentarzy, dwadzieścia pięć łapek w górę i dwadzieścia cztery łapki na nie. Nie wiem, po co wydajecie te łapki na nie. <clears throat> Chyba że wam się włączył jakiś tryb z Autobotów, z Transformers. Albo że się za dużo naglądali właśnie tego typu filmów. Ja polecam film. Yy, jaki film oglądałem? Wilkołak, dobry film. Polecam na mały relaksik. Yy, Transformers dwójeczkę też, Autoboty i tak dalej, fajna sprawa. Yy, co tam jeszcze mogę wam polecić, moi drodzy? Twierdzę, jest tak a propos filmów, żeby się rozrelaksować od tego Metina. Nie grajcie tam za dużo, w sumie ja też to za dużo nie gram, bo praktycznie nie ma co robić, pójdziesz na D T, dropniesz parę kamyków, no i co? No i masz te trzy miliardy, plus rzucasz na konto, nupa masz zapchanego, no i co? No i ja, wiadro. <laughs> Co tam jeszcze mogę wam polecić, moi drodzy? Jakieś Mroczne Serce. O, Liga Niezwykłych Dżentelmenów. Stary film, ale sobie obejrzę. Tylko się filmik skonwertuję. Standardoweczko, zapraszam, moi drodzy zajebiści przyjaciele, wrogowie, publiczni, niepubliczni. Na facemetin kropka p l podziel się swoją wiedzą z innymi. Nie bądź, nie bądź świnka, zapodaj linka. Dobry tekst, nie? No, co jeszcze mogę wam powiedzieć? La, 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 la. W kwietniu wychodzi Diablo trzy. Mam taką nadzieję. Będzie ostra rzeźnia, bo jestem zajebistym fanatykiem i zwolennikiem Diablo trzy. Grałem poprzednią wersję w Diablo dwa, bardzo mi się spodobała. Chyba zaraz się zrobi ciemno. Światła zgasną, nie? Nie zgasły światła, dobrze. Jest godzina dwunasta czterdzieści trzy, niedawno wstałem. trzynastego, nie, przepraszam, szesnastego marca dwa tysiące jedenastego. Tak jest. Pamiętam swój pierwszy film, Żółw. Był i się był. Dobra, gadam od rzeczy już. dziesięć minut dwadzieścia dwie sekundy. Mam nadzieję, że film się spodoba. Jak nie, to też ujdzie, tego skasuję. Łapki w górę, łapki w dół. Serdeczny pozdro. Thanks for watching. I zapraszam do subskrypcji. Hello. Pozdro, Jarek. Pa, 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 pa. Thanks for watching. Pozdro, poćwicz. Tak jest, kurde. Halo? No co jest? Mon- Mongole? Ty, no weź, weź na gardło, bo mi się bateria rozładowała. No okej, nara. Waflu. Ty, co to jest? Lol, mikrofon mi się nie chce włączyć. Fuck off, shit.